Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę i bardzo mocno trzyma się tego Monkey D. Luffy, który zdecydował, że zostanie królem piratów. I to bynajmniej nie jest tak, że idę albo nie idę, płynę albo nie płynę po ten skarb, który ma mi to wszystko przynieść, tylko Monkey D. Luffy trzyma się bardzo mocno tego, w co wierzy i o czym marzy. Ahoj wszyscy, którzy tutaj trafili. Ja mam na imię Ola i dzisiaj będę opowiadać o produkcji One Piece, z którą to jest moje pierwsze zderzenie. I nie bez przyczyny mówię, że zderzenie, bo to jakże fantastyczny świat, fantastyczny świat, który jest tutaj bardzo dobrze skonstruowany i daje do myślenia, jeżeli chodzi o kwestię marzeń, a nie jeżeli chodzi o to, że trup ściele się tutaj gęsto, bo brutalnie również tutaj bywa, ale wszystko jest niesamowicie wyważone. I ja do tej produkcji podeszłam z poziomu osoby, która nie oglądała anime, nie zna mangi i w ogóle, tak jak wspominałam, to jest moje pierwsze spotkanie z tym światem i jakże udane spotkanie. I nie to, że teraz zostanę piratem, chociaż być może byłoby to całkiem logiczne podejście, biorąc pod uwagę moje miejsce zamieszkania, ale właśnie chodzi o marzenia, o marzenia, w które wszyscy tutaj wierzą. Może nie od samego początku, ale od pewnego momentu już praktycznie wszyscy. I to jest najwspanialsze w tej opowieści, w opowieści niesamowicie kolorowej, optymistycznej, ale właśnie również dającej do myślenia i przemyślanej, przemyślanej na poziomie fabularnym, na poziomie aktorskim i tak naprawdę jest to produkcja, która nie ma zbyt wielu wad. Podkreślam, ja tutaj nie porównuję z oryginałem, z pierwowzorem, tylko podchodzę właśnie z poziomu osoby, która się świetnie bawiła, bo trzeba to przyznać, zresztą wydaje mi się, że ten entuzjazm ode mnie tutaj bije. No i w związku z tym, bez przedłużania, przejdźmy sobie przez te elementy, o których wspomniałam. Elementy, które składają się na to, jak dobrze One Piece jest zrobione i liczę na to, że jak te strajki się wszystkie skończą i mam nadzieję, że wszyscy na tym dobrze wyjdą. I mówiąc wszyscy, mam tutaj na myśli scenarzystów, aktorów, a nie wielkie wytwórnie, no to doczekamy się drugiego sezonu, który również będzie trzymał poziom. Poziom fabularny, bo ja wchodząc do tego świata trochę się bałam, że nie ogarnę, co tam się dzieje, że to będzie zbyt przytłaczające, ale nie. Ten świat jest skomplikowany, ten świat miesza ze sobą technologię, magię, folklor, podania pirackie, karaibskich piratów. Jedni bohaterowie nawet trochę przypominali mi ekipę Davy'ego Jonesa. No i to wszystko jest tutaj niesamowicie wymieszane, a jednak To nie jest tak, że jest bez ładu i składu. Bardzo dobrze do siebie pasuje. Udało się to twórcom, ale na to wpływają też inne kwestie. Właśnie przemyślany scenariusz. To nie jest tak, że my od samego początku jesteśmy bombardowani bohaterami. Wiemy, że Nami i Zoro będą od razu trzymać się z Luffym. Nie wiemy, jaki będzie przebieg tych zdarzeń, nie wiemy, jak to się potoczy ta ich droga. Można się domyślać, biorąc pod uwagę ich charaktery, ale oni będą i kolejni bohaterowie, którzy się tutaj pojawią, dla mnie byli niesamowitą niespodzianką. Niesamowitą niespodzianką pod względem ich psychologii, charakterów, ale też kiedy się pojawiają. Bo One Piece daje nam czas, żebyśmy tych bohaterów poznali, żebyśmy się z nimi oswoili, żebyśmy poznali ich dziwactwa i ich zrozumieli, bo tutaj nikt nikogo nie krytykuje za dziwactwa, właśnie, za dziwne postawy, za dziwne moce. Dla mnie też dużym zaskoczeniem było to, no bo ja nic nie wiedziałam o tej produkcji poza tam szczątkowymi teaserami, ale też nie oglądałam ich zbyt wiele. Nawet nie wiedziałam, że Monkey D. Luffy ma super moce i dla mnie nawet to było wielkim zaskoczeniem. I to, jak te moce są tutaj wykorzystywane, że twórcy tam się nie patyczkują. Mamy sceny, gdy on wywala brzuch po prostu i odbija pocisk armatni, który leci z innego statku, który chce po prostu ich zatopić. No ale właśnie tutaj dzieje się magia, bo poza tym, że mamy ten piracki klimat, trochę Karaiby, trochę właśnie takiego typowego pirata, takie klimaty, które jak myślicie o piratach, to właśnie widzicie to, to, to miesza się z folklorem, folklorem bardzo, bardzo różnorodnym, z magią, która przejawia się między innymi w postaci diabelskich owoców, które są taką trochę rosyjską ruletką, jak zjecie ten owoc, to nie wiadomo, co się wydarzy. Jeden może mieć rozczłonkowane ciało, inny umrzeć na miejscu, paść trupem po prostu, bo tych trupów jest tutaj bardzo dużo, a Monkey D. Luffy jest z gumy i bardzo mocno to akcentuje za każdym razem, jak korzysta ze swoich umiejętności, co trochę, a może powinnam powiedzieć bardzo, irytuje Zoro. Zresztą w związku z tym biorą się też różne gagi i humor. Humor, który jest tutaj dopasowany do bohaterów, do ich charakterów i pod tym względem trudno się do czegokolwiek przyczepić. Między innymi chciałabym tutaj nawiązać do sytuacji, jak do drużyny Luffy'ego dołącza Sanji i on również uważa, że każdy wojownik powinien ogłaszać, jakiego ciosu używa i ten cios powinien zostać nazwany, na co Zoro już nie wie, jak ma zareagować, no bo wyznaje zupełnie inną filozofię i tylko kwituje to tym, że no, będziesz do nas pasował. No ale właśnie, jest ta magia, są różne sztuki walki bardzo dobrze zaprezentowane na ekranie, czuć ten klimat, który został tutaj przeniesiony z mangi, czy też później z anime. Nie mogę tego odnieść do pierwowzoru, ale właśnie tak bym sobie to wyobrażała, więc podoba mi się to, tak po prostu wciągnęłam się niesamowicie w tę fantastyczną przygodę. Ale poza tym pojawia się też specyficzna technologia. Technologia, która przejawia się w pociskach, ale także w komunikacji, bo jak trzeba do kogoś zadzwonić, no to sięgają po Ślimaka. Ślimaka, który również jest wzmacniaczem głosu. Moim zdaniem świetnie to działa, dla mnie też tym bardziej, że to wszystko było tak niesamowicie zaskakujące. Ja w ogóle się nie spodziewałam, że coś takiego się tutaj pojawi i będzie tak dobrze do siebie pasowało. Także różne kreatury, różne rasy, może tak powinnam się wyrazić, właśnie między innymi ryboludzie, którzy przypominali mi ekipę Davy'ego Jonesa. A jeżeli Wam mało tej różnorodności, to walki z bossami również są niesamowicie różnorodne, chociaż walki z bossami to chyba również nie do końca trafione określenie, bo świat wykreowany w One Piece jest niesamowicie nie zero-jedynkowy. To nie jest tak, że mamy czarnych charakterów i tych dobrych. Sam Monkey D. Luffy mówi, że on będzie innym piratem, że on jest innym piratem, bo on jest święcie przekonany o tym, kim jest. On nie ma żadnych wątpliwości co do swojej tożsamości. Inni się muszą tego uczyć i uczą się tego od niego. Dlatego mówiłam, że z tej opowieści można się bardzo dużo też nauczyć, nie tylko o marzeniach, nie tylko o sile marzeń, jak to brzmi w tym przypadku, ale to nie jest tak, to nie jest takie klisze, ale też właśnie można się dużo nauczyć o tym podejściu, optymistycznym podejściu, bo Monkey D. Luffy bardzo dużo przeszedł w życiu. To nie jest tak, że on się w czepku urodził, chociaż z tego, co się dowiedziałam ostatnio, na Kaszubach to wcale nie jest dobrze, że ktoś się w czepku urodził, ale to taka dygresja. On przeszedł dużo, on był samotny, on był odrzucany wielokrotnie, a jednak nie ugiął się, nie poddał się, nadal wierzy w swoje marzenia. Dużo robi też tutaj gra aktorska. To nie jest tak, że my w to nie wierzymy. My w to wierzymy bardzo, bardzo mocno, w to, co prezentują aktorzy na ekranie i właśnie odtwórca roli Luffy'ego jest moim zdaniem takim sztandarowym przykładem świetnej gry aktorskiej, świetnego dopasowania do roli. Zresztą trudno się tutaj do kogokolwiek przyczepić, jeżeli właśnie chodzi o ten aspekt. No ale wracając po tej przydługiej dygresji do walk z niby bossami. Oni są niesamowicie różnorodni. Mamy mrocznego klauna z rozczłonkowanym ciałem, mamy lokaja z tysiącem sztyletów, które wychodzą mu z kończyn. W ogóle wydaje mi się, że to jest jedyny wątek, który był tutaj troszeczkę przeciągnięty. Kwestia Kuro moim zdaniem mogła być skrócona, chociaż szanuję bardzo mocno za ten baśniowy klimat, baśniowy ogród Kai. Bardzo dobrze to działa i również znowu mamy mieszankę. Jest piracko, jest baśniowo, jest dziwna technologia i mamy postać żywcem wyjętą właśnie z anime. I totalnie nie czuć, że coś tutaj do siebie nie pasuje, że jak pojawia się taki Kuro z milionem sztyletów, to coś jest od czapy, czy właśnie ten klaun w ogóle odklejony od wszystkiego i jemu też się coś na pewno odkleiło i to nadal do siebie niesamowicie pasuje. Tak jak wcześniej napomknęłam, kreacja bohaterów dzieje się stopniowo. Wiemy, że to trio będzie Luffy, Zoro i Nami, ale nie wiemy, jak potoczą się ich losy, nie wiemy, jakie jest backstory, jakie jest tło tych bohaterów i stopniowo odkrywamy te karty. Różnorodne karty, a jakże? No bo to są bohaterowie, którzy mają zupełnie inne cele, inne środki, inne motywacje, A jednak są w stanie się połączyć, są w stanie zorganizować się w tym jednym celu, no i Luffy jest tym prawdziwym liderem, liderem, który nie łączy ich przymusem, jak większość tych piratów, którzy są zaprezentowani na ekranie, tylko łączy ich siłą marzeń, łączy ich optymizmem, więc mamy takie przełamanie tutaj bardziej zero-jedynkowe, że tamci to mają aparat przymusu, a tutaj Monkey D. Luffy chce, żeby oni byli po prostu przyjaciółmi i byli innymi piratami, tacy, którzy pomagają innym, a nie mają tylko egoistyczne pobudki. Luffy też chce zostać królem piratów nie dlatego, żeby kogoś uciemiężyć. No ale właśnie, mamy to trio i później stopniowo, stopniowo pojawiają się kolejni. Kolejni ze swoim tłem, ze swoimi marzeniami i dołączają do tej ekipy. To jest takie naturalne, takie integralne w tej historii, że ta drużyna się powolutku zbiera i my również powolutku zaczynamy lubić tych bohaterów, zaczynamy się o nich martwić, zwłaszcza jak się nie zna pierwowzoru i naprawdę można się momentami zmartwić o to, co dzieje się na ekranie. Ba, żeby tego było mało, z czasem okazuje się, że ci złoczyńcy, którzy zostali zaprezentowani jako złoczyńcy na samym początku, to nie jest właśnie taka prosta kwestia, to nie jest takie zero-jedynkowe. W ogóle ten świat jest tak różnorodny, że trudno byłoby się spodziewać, że złol jest po prostu złolem, no chyba że ten, który pojawia się na samym końcu tej historii, ale też nie jestem pewna, no bo właśnie tu nie ma takich typowych złoczyńców, nawet jeżeli któryś na pierwszy rzut oka na takiego wygląda, jak na przykład admirał, a później nie będę tutaj zdradzać jego pobudek, ale cieszy się, jak Monkey D. Luffy odpiera jego atak brzuchem. I jedyne, do czego tak naprawdę mogę się przyczepić w tej historii, no to właśnie to, że wątek Kuro jest moim zdaniem troszeczkę przeciągnięty, że można tam poczuć lekkie znużenie, ale później znowu jest niesamowicie różnorodnie i dzieje się bardzo, bardzo dużo, nie będę tutaj spoilerować, ale też do muzyki, bo ten motyw muzyczny niesamowicie mi się wkręcił, ten główny, i słyszę go nawet teraz w głowie, nie wiem, czy to dobrze, ale wracając do tematu, nie ma tu takich charakterystycznych utworów, które poza tym motywem muzycznym zostałyby w głowie, a to trochę szkoda, bo świat jest kolorowy, dużo się dzieje, a muzyka nawet nie jest tak do końca tłem. Trudno wskazać jakiś element, który gdzieś tam może się wryć w głowę bardziej właśnie niż ten początkowo-końcowy. Więc ja muszę przyznać, że jestem niesamowicie zaskoczona, jak łatwo wchodzi się w ten świat, mimo że nie wygląda na taki łatwy świat, jak dobrze jest napisany scenariusz, jak stopniowo wprowadzani są bohaterowie i faktycznie czuć, że oni tam nie są na doczepkę, że po prostu muszą być w drużynie. Wiecie, jak to są typowe role do tworzenia. Nie ma tu w ogóle absolutnie żadnej typowości. Typowe, może trochę klisze dla niektórych jest to podążanie za marzeniami, ale to również jest pochwycone w tak optymistyczny sposób, z takim duchem przygody, że ja, która jestem niesamowitą fanką przygodowych historii, niesamowicie się w to wczułam i popłynęłam z nurtem One Piece i szczerze polecam tę produkcję, polecam ją bardzo mocno nawet osobom, które w ogóle nie mają nic wspólnego z anime czy mangą i po prostu zobaczyły, że jest na Netflixie i zastanawiały się, czy warto to w ogóle oglądać. Zdecydowanie warto, warto poświęcić te osiem godzin, może troszeczkę mniej, bo te odcinki nie trwają po godzinę I poczekać na więcej, bo mam wielką nadzieję, że będzie tutaj więcej. I trzeba otwarcie przyznać, że Netflixowi w końcu coś wyszło. Z tego, co tam wyczytałam w internecie, fani mieli obawy, słuszne zresztą, biorąc pod uwagę, co się dzieje z innymi produkcjami, ale tutaj wydaje mi się, że te obawy można odsunąć na bok, no chyba że ktoś chciałby jeden do jednego, bo słyszałam również, że to nie jest takie przeniesienie jeden do jednego, ale dla mnie ten optymizm, duch przygody, świetnie dobrani bohaterowie, to wszystko robi One Piece i sprawia, że trudno oderwać się od ekranu i ja chcę więcej, liczę na więcej. Z tą myślą Was zostawiam, serdecznie zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji. Jeżeli mam tu jakichś fanów tej mangi, no to również zapraszam do podzielenia się swoją opinią właśnie w tym kontekście. I będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego!